Czy utrzyma się przy piłce? Wybija, ale piłka wciąż w polu. Dobra główka. Broni, ale piłka w... No, może być groźnie. Dobra okazja. Znakomicie bramkarz. Ależ akcja. Nie dał rady obronić. Piękny gol. Dość tak. Czy to wykorzysta? Świetna interwencja. Czy to wykorzysta? A jednak bramka! Ach, zrobiło nam się bardzo ciekawie.